No tak, wow.
Jo, Neron awansował! Jeszcze, jeszcze nie wiadomo ile leveli.
Neron awansował kolejny stopień upośledzenia na tym serwerze.
Dziękuję, Neron, za to, że tak o mnie myślisz.
Samica, nie Nero.
Jaka samica?
<laughs> No, tylko on to wie, chyba. Chyba że powiedziałeś komuś.
A co, Neron jest simpem?
Nie!
Nie.
No to już wiemy od dawna.
No, wow, tak. Me too, hello.
Ej, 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 ej.
To się stało już dawno, dawno temu.
Ej, ej, ej. Y, y, odpowiedź jabłka na upośledzenie nie jest o mnie, bo źle napisał mój nick.
Ej, ej, chwila moja, przecież... No, beka z niego.
Nigeria!
Nig- Ej, znacie takie państwo jak Niger?
Daju.
Czekaj.
No, teraz dobrze.
Siema, serio.
Ej, zna...
Nie, nie, nie. Jeszcze nie.
Jabłko, znasz takie państwo jak Niger?
I tak się nie liczy, bo dzięki, bo dzięki mnie za to, że ci to powiedziałem.
Eee, nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Ej.
Nie, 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 nie.
Jabłko, zna...
Jeśli nie przyznasz mi racji, jesteś gejem.
Co?
Jeśli nie przyznasz mi racji, jesteś gejem.
Potwierdzone info.
Co tutaj się dzieje, bo właśnie, bo właśnie nie wiem.
Ale nie miałem regularnie gry w Roblo- Robloxa. Co się dziwisz?
Dawaj hasło do, do Robloxa.
No, bo ci zmienimy język na koreański.
Dobrze.
Nie.
Nie podam.
O, to ci zmienimy hasło na kore... znaczy język na koreański, nie będziesz mógł zmienić tego.
Samica.
Albo ci zainstaluję.
Um, um.
Co, chcesz mi powiedzieć, że piesek kiedyś miał samicę?
Jaki X-Trans?
Nie ma.
Jaki X RAM? Nie, ma, nie mamy tutaj jakiegoś ekstremalnego ramu.
<laughs> Jego ram poszedł się po prostu walić, gdy zaczął na tym serwerze.
Dosłownie ekstremal. Stał się, dostał ekstremalnej temperatury i pierdolnął.
Takie, tak jak jego życie, gdy skoczył z okna. Masz co? Ja wiem się i znikam, taka rola magika. Co się dzieje i czemu?
Nie, nie, nie wiem, czy nie, nie wiem, czy to dobrze napisałem. Ma...
A co on napisał?
I X na początku.
Jezu, ile...
X na początku było na końcu. dwa X na końcu.
Kto to jest? Kto to sami?
O, dobra. No, dlatego właśnie samica stąd posz-, po, bo to było, jak się poznałem z Neronem, to on miał właśnie taki nick, SamXX. I ja właśnie jakby wtedy zrobiłem mu taki pseudonim Samica i stąd to się wzięło.
A, to.
Dużo tego.
A to beka z niego.
Mm, nostalgia.
Jaka nostalgia, to było z dwa miesiące temu pewnie.
W marcu, ale dla mnie to długo.
Kwiecień, kwiecień.
<laughs> By, blisko byłem.
W kwietniu?
Gdzieś koło,
Ej.
Bo jest nostalgia, mimo że to
y, koło
Jak?
było ej.
drugiego, trzeciego, czwartego chyba kwietnia.
Co ty gadasz? To to było trzy miesiące temu, więc we, weź, chłopie. Prawie się, prawie nawet strzeliłem się. Co to za nostalgia, się pytam.
Ping, Pingwin może to potwierdzić.
A pamiętasz... Kuba, pamiętasz to kiedyś, jak Brian bawił się battleflipami, e, butelką od coli i, i namoblał całą klasę?
Tak,
Tymczasem jak który w ogóle nie, kolą nie dostał.
Znaczy w sensie, ja, ja ten też chyba wtedy nie dostałem, ponieważ to zwy- po prostu poszło po ścianach. I trzeba było odmalowywać całą ścianę.
Witam, z tej strony Neron. Zajęcie się tym to zajęło mi trochę dni i teraz jest druga nad ranem. Nie wiem, co ja robię, ale na pewno gdzieś pod koniec roku pojawią się jeszcze inne filmy, więc nie wiem, co, na co czekacie. Dzięki za obejrzenie.